InsERT nexo, nexo PRO. Usprawnienia w konfiguracji uprawnień. W wersji 56 wprowadzono szereg poprawek interfejsowych w konfiguracji uprawnień, co usprawnia sprawdzanie oraz nadawanie uprawnień użytkownikom. Do konfiguracji programu dodano grupę uprawnienia, która zawiera wszystkie ustawienia związane z konfiguracją uprawnień, to jest sam słownik uprawnień, użytkowników, a także ról oraz dostępu do danych i definicji widoczności danych. Widok uprawnień w kartotece użytkownika został przebudowany w taki sposób, aby ułatwić wyszukiwanie i zarządzanie uprawnieniami danej osoby w poszczególnych programach. Zmieniono sposób filtrowania uprawnień na liście na mechanizm znany z innych widoków systemu. Pojawiła się możliwość szybkiego pokazania nowych uprawnień, to jest takich, które dodano w najnowszej wersji, do której skonwertowany został dany podmiot. Można także aktywować kolumnę prezentującą ten status. Tak jak do tej pory dostępna jest możliwość pokazania uprawnień zgodnych oraz niezgodnych z rolą przypisaną do użytkownika. To przydatna opcja dla firm korzystających z licencji Pro. Ponadto na liście można pokazać wyjątki, to jest uprawnienia nadane bądź odebrane indywidualnie danemu użytkownikowi. Mają one wyższy priorytet, co sprawia, że status ich aktywności u danego użytkownika nie zostanie zmieniony nawet w wyniku przypisywania lub odbierania temu użytkownikowi ról o różnym statusie tych uprawnień. Warto zwrócić uwagę, że uprawnienia oznaczone jako wyjątki są odpowiednio wyróżnione na liście. Program wyświetla je pochyłą czcionką. Dodatkowo uprawnienia odebrane prezentowane są jaśniejszą czcionką, co ułatwia ich odnalezienie na liście. W kontekście uprawnień niezgodnych przydatna może okazać się opcja Przywróć zgodność uprawnień z rolami użytkownika, która błyskawicznie przywraca użytkownikowi wszystkie uprawnienia wynikające z przypisanych mu ról. Filtrowanie pozycji na liście po wprowadzonej frazie jest stale aktywne. Wystarczy wprowadzić słowo lub jego fragment, a program wyświetli tylko te pozycje, w których występuje wpisany ciąg znaków. W razie konieczności wykonania zbiorczego nadania lub odebrania uprawnień z pomocą przychodzą operacje dostępne w nagłówku pierwszej kolumny.
W słowniku uprawnień także pojawiły się pewne nowości. W dolnym widoku można błyskawicznie sprawdzić, którzy użytkownicy posiadają dane uprawnienie, a także do jakich ról jest ono przypisane.